Wybrzeże wokół Karlskrony jest skaliste, z mnóstwem maleńkich wysepek. Na jednej z nich, położonej prawie w samym środku miasta, jestem. Przede mną składniki, e, które wystarczą do przygotowania dania niezbyt różniącego się od naszego gotowanego dorsza, ale jarzyny będą przyrządzone w sposób typowo szwedzki. W tej misce mam marchew i rzodkiew lodową, może też być rzepa. Tutaj masło, tu jajka na twardo posiekane, cukier, woda, świeże filety z dorsza. Najpierw muszę te filety posolić i na godzinę czterdzieści minut odstawić w chłodne miejsce, czyli albo lodówka, albo szwedzkie powietrze. Jest tu wystarczająco zimno. To niech stoi. A w garnku muszę teraz rozpuścić masło. A najpierw oczywiście trzeba zapalić pod tym gaz. Dużo masła, będą w tym duszone w specyficzny sposób jarzyny. Teraz muszę posiekać jarzyny w grubsze paseczki, tak zwane julienne. Gdyby to były jarzyny młode, to można by było wrzucać je w całości, ale takie jednak, no powiedzmy, że to jest takie bardzo grube julienne. Ale zaraz Państwu pokażę, jakie to powinno być. Mniej więcej takiej grubości. To są raczej zapałki sztormowe, ale tak właśnie powinno być. Teraz jarzyny wrzucam na masło, ale one nie będą się dusić w samym maśle. Będzie do nich dolana woda i dosypany cukier. Na końcu całość posolę. Teraz cukier, sporo cukru. To jest właśnie ten charakterystyczny szwedzki smak. Szwedzi słodzą wiele rzeczy, nawet śledzie. Historycy kultury tłumaczą to, że Szwedzi używają tak wiele cukru tęsknotą za słońcem. Szwecja jest największym konsumentem na świecie słodkiego wina. To słodkie wino, które produkują Francuzi, go nie wypijają, natychmiast jest eksportowane do Szwecji. Być może, jakby nie było, trzymamy się ściśle przepisu, dolewamy teraz wody i przykrywamy, ale tak, żeby para miała ujście. Chodzi o to, żeby cała woda wyparowała, zostały same jarzyny w maśle, one wtedy będą takie półmiękkie i gotowe do jedzenia. Teraz czas na dorsza. Będę go gotował na parze, ale nie muszę wcale korzystać ze specjalnych garnków do gotowania na parze. Zrobię to tak. Dorsza kładę na talerzu odwróconym do góry dnem, filety dość cienkie, więc to nie musi długo leżeć pod przykryciem. Wlewam na patelnię bądź do takiego garnka, do którego dna talerz wejdzie. Wlewam wodę, kładę Talerz w ten sposób. Przykrywam i od momentu y, zagotowania dziesięć, góra piętnaście minut. Woda powinna tylko lekko mrugać, nie może się bardzo intensywnie gotować. I proszę Państwa, Polska i Szwecja to są dwa kraje dorszowe, ale w Szwecji, w przeciwieństwie do naszego kraju, je się sztokfisza, po szwedzku lutfisk. To jest dorsz suszony na słońcu, którego tak naprawdę wytwarza się prawie wyłącznie w Norwegii i z Norwegii na prawie cały świat eksportuje. Mają Portugalczycy swojego bacalhau, mają Hiszpanie bacalhau, mają Chorwaci, mają Włosi. Wszędzie tego suszonego dorsza je się w Szwecji również, w Polsce nie. Przed wojną był. Dlaczego zniknął? Niech sobie na to pytanie odpowiedzą historycy. Ja wiem, ale nie powiem. Ten dźwięk to miarowe uderzenia talerza o dno patelni. Dorsz powinien być gotowy. Talerz chodzi, ale nic mu się nie stało. Zdejmuję teraz kawałek dorsza. Delikatnie, ryba jest delikatna i chciałbym, żeby mi się te filety nie rozleciały, o ile to możliwe. Udało się. Naprawdę, dziesięć minut, więcej nie trzeba. Teraz jarzyna. Co tutaj się stało? Tutaj woda całkowicie wyparowała i te jarzyny w takiej maślanej, maślanym sosiku spoczywają. Są tak miękkie, jak być powinny. To już prawie wszystko. Jeszcze jajko na twardo. O. I odrobina szwedzkiego kawioru. Spadła mi łyżeczka, ale już ją mam. W Szwecji jest, jak mówiłem, niezwykle czysto, więc można podnosić sztućce z ziemi. Ten kawior tylko dla złamania koloru. Bardzo proszę. Prawdziwy dorsz po szwedzku. A z nami jest Magdalena Kurczewska-Svensson. Będziemy do siebie mówili po imieniu, prawda?
Uważam, że powinniśmy, ponieważ jesteśmy w Szwecji, jest to normalny zwyczaj.
Magdaleno, jak długo mieszkasz w Karlskronie?
Ja w Karlskronie mieszkam już dwadzieścia jeden lat.
W związku z tym możesz najlepiej powiedzieć, czy, czy warto tu przyjeżdżać i czy w ogóle odwiedzają polscy turyści Karlskronę.
Oczywiście, że warto, czego dowodem jesteście wy. E, turyści nas odwiedzają, coraz więcej Polaków nas odwiedza. Oczywiście nas interesuje ta grupa najbardziej. Ja uważam, że Karlskrona jest tym właściwym miejscem na odpoczynek dla Polaka.
Jest wiele powodów, by odwiedzać Szwecję, by odwiedzać Karlskronę. Mam nadzieję, że jednym z nich jest również taki po szwedzku przyrządzony dorsz. Trzy korony, proszę Państwa, widać tutaj wszędzie. Beef Lindström czeka, ale najpierw kawałek buraczka. Do widzenia.